Siemanko, był materiał o nowej Pig, był materiał o nowym klaunie, więc wypadałoby teraz zrobić materiał o nowym piramidzie. Bo Piramid to jest tak fajny rework addonów, że osoba, która to zrobiła, powinna dostać podwyżkę i pewnie będzie kilka materiałów z tych addonów. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, ale dzisiaj materiał na spokojnie o właśnie podstawowym nowym piramidzie, co się zmieniło, co sobie aktualnie na nim gram i tak dalej. I zaczynając od początku, mamy dwa metry więcej range'a bazowo. Wszyscy grali range kiedyś, no bo to był jedyny sensowny addony. Teraz, no, mamy też jakieś tam range, ale mamy te bazowo dziesięć metrów range'a, więc jeżeli ktoś jest przyzwyczajony do starych range'y, już masz to bazowo, nie musisz tych range'y, that's completely fine. Mamy również dwa razy dłuższe duration mocy. Można po prostu dłużej sobie jeździć z nożem, jeżeli chcemy, nie musimy się obawiać, że nam się kończy moc. That's fine. No i jeżeli wam się wydaje, że wam się dłużej recharge'uje moc, że jakoś, nie wiem, jest mało tej mocy, to się tylko wydaje, bo po prostu ten e, bar jest po prostu dwa razy większy. Mamy też również piętnaście sekund dłużej żyjące ślady na ziemi, ale that's whatever. Co jest impactful, i to jest akurat nerf piramidy, to jest to, że mamy o pięć procent mniej movement speed, jak mamy nóż wbity w ziemię. Bo granie piramidy ma coś takiego, że mamy sto piętnaście procent killera, prawda? Jak wbijamy nóż w ziemię, mamy tam około osiemdziesiąt ileś tam procent yy, speeda i potem jak właśnie już jedziemy tym nożem, to teraz mamy tylko sto pięć procent speeda, więc mamy tylko raptem pięć procent szybciej od surva, co powoduje, że jak chcemy dojeżdżać na lupę, czy po prostu dojeżdżać serwera na lupie, no surv ma troszkę więcej możliwości grania na nas i to jest completely fine, bo mi dało się grać tak Dead Brain, że mam sto dziesięć procent speeda, biegnie survem, boom, atakujesz go. Dalej można to robić, ale jest to o wiele mniej skuteczne i myślę, że to jest jak najbardziej fine i fajnie daje to jakiś tam lekki counterplay dla Survivora. I kolejnym nerfem piramidy jest to, że mamy teraz klatki, które dają endurance. Jeżeli ktoś został ściągnięty z klatki, dostaje normalnie endurance i haste na dziesięć sekund. Więc teraz tunneling na piramidzie jest trochę trudniejszy. Oczywiście dalej nie ma D S-a, dalej nie ma Resurgence'a, dalej nie ma Off the Record, więc tunneling dalej jest optymalny, ale po prostu nie jest on aż tak łatwy, że po prostu widzicie, jak surv ściąga dosłownie przed tobą typa z klatki, atakujecie i boom, nagle macie surva już powalonego. Nie, ma jakąś szansę na lupę, co myślę, że jest jak najbardziej fair. Powoduje, że granie na piramidę jest trochę bardziej fun, więc jak najbardziej sądzę, że to jest ok. Jeśli mój build aktualnie standardowy na piramidę, no tak jak już mówiłem, no range już nie gramy. Ja osobiście gram takimi dwoma addonami, które wydają mi się takie stabilne, uniwersalne, czyli Forgotten Videotape, który powoduje, że travel time tego ataku naszego dystansowego jest dziesięć procent szybszy, przez to nas trochę ciężej zdodge'ować. I mamy dziesięć procent mniejszy cooldown po ataku, więc możemy trochę więcej spamować tym atakiem. Już zdarzyło mi się tak, że mogę sobie double tapa w sumie w jednym momencie. That's really fun. No i jeśli perki, wiem, że jakiś oryginalny ten build. Corrupcik standardowo, Pain, Pop, żeby regresować, pod Popa gram Nowhere to Hide, pod fajna jest aura na piramidzie, że może kogoś sobie właśnie walnąć z ataku przez ścianę. No i w sumie to tyle. Jak mówię, osobiście sądzę, że taki defaultowy piramid dostał trochę właśnie po dupie, ale W zamian dostał fajne addony, naprawdę teraz fajnie się nim gra i te addony właśnie powodują trochę, że może być na trochę inny level. Ale nic, tyle dostępu, zapraszam na Twitcha, link w opisie, tam jest content z D B D. No i co? Zapraszam do meczy. Resting Place. A, no mogła być ciekawsza mapa na start, no ale cóż. Jest jak jest. Ja po prostu znowu. Dobra. O, zrobiłem tą stronę. Miałem odpuścić. Ja się tak stawia sprawę. Ups. Co ma za puffing? O, ma chaina tutaj. Hmm. Wipson cały czas się leczył. Ciekawe.
Ciao, Trix.
Nadeszła godzina Pelagii.
Jest za dwudziesty trzeci miesiąc. Nie są jej z jednej strony, bo wtedy się odzonuje sama. Wait. I'm blind? Yes, I'm blind. Ja już ją zgubiłem. To powinien być puknięty. Regresuję, zobaczmy mida. Jest mid. Last mine. Jeżeli pójdzie go na szybko płynąć, to jest błąd. Podejrzewam, zabiję, bo mogę stunować tormentem. No i błąd został popełniony. No to chyba widzę, publiczna egzekucja będzie robiona. Minus jeden. Jeszcze wątpisz w moje Red Hide? Myślałem, że wejdzie w to. To nie ma.
O, ma drugi też. Ja to musi teraz pójść crossmap, żeby ściągnąć. Zostało dużo czasu. Dobra. Dobrze, sam sprawdzam drugą stronę mapy. Są requesty? To chyba pytanie retoryczne. Ja się nie spodziewam, że on po prostu zbotuje sobie. Wiem, że mnie to zaskakuje. Jest nie dolary? Chyba ta. Jest jego ostatni? Ta.
Yep. Jeez. A, Torment Creek. Not bad. Kongres na całej długości naprawdę. A Michaela. Main jest robiony. Chodź pod maina. O, są dwie osoby. Może? Nah. No jakbym chciał trochę szybciej ten atak, to może... Co ta Fang robi? Dobra, no. Dobra, po prostu holduję W? A, z tej strony jest paleta jednak. Nie no, holduję W, po prostu i tyle. Live. Mam sobie takie kolory? No nieźle. Inwokacja. Nie mam żadnego innego haka. Może pani nas mi był jakimś nieznaczącym genie niestety. Dlaczego pod hakiem nie jest dobrym pomysłem, w szczególności w tej sytuacji? Okej, teraz addony value. Wszystkiego jedno minus zero. Użyłem klatki. I Fang w sumie jest martwa naprawdę.
Na pewno gdzieś tutaj jest ta pęk. A no tak, zapomniałem, że klatki teraz mają endurance. <laughs> Miałem takie, skąd ma endurance? To tylko dostałem od niej? A ponieważ zerfili tunneling. A to dobrze. Najbardziej. Weźmy tutaj w sumie... Weźmy się na Paina, bo jeszcze chyba nie wyszliśmy. A, nie zdążyłem z Pain razem. A nie, no już wisieli tak na Painacie. To nieważne. Ani sobie nie zmienił jednak. Proszę Lexon, ktoś musi.
Cringe. On umiera. Też przebiega już tutaj. Myślałem, że zagra pod tego stuna. Dobra, chodź. O! Jest i ona. No to Oliwier niestety pomylił streama. Ale siemano.
Śmieję się tylko? Wiem, ale ja tylko też mówię.